Siema RC Świ... Nie będzie świrki i świrki. Dzisiaj będzie inaczej, czyli jeszcze raz. Siema RC Basherzy i RC Basherki. Czyli co? Czyli jedziemy? Też nie będzie jedziemy z koksem. Czyli będzie baszniem koksa. Czyli co? Koksa, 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 czas basznąć. Dobrze, a dlaczego będziemy dzisiaj baszować koksy? A z bardzo prostego powodu. U nas w Łodzi 12 teraz czerwca, w najbliższą sobotę, jak wiecie, odbędą się super, hiper zawody dla szczególnie początkujących, znaczy przeznaczone dla tych osób. I możecie na nie przyjść, zapisać się, pojeździć. Tam oczywiście link tam na dole, na dole, na dole w opisie, poszukajcie, oraz cały inny opis pewnych rzeczy. I będą zawody. Będzie tam, policzmy, 2, 4, bodajże 6 klas, do których możecie się zapisać. Ale będzie jeszcze jedna super sprawa właśnie z przeznaczeniem typowo dla baszujących. Możecie przyjść na te zawody, nie musicie się zapisywać do żadnej z klas i wystartować w specjalnym konkursie, gdzie puchary sponsorują RC Vandalsi. Zapraszam Was na ich stronę, też znajdziecie tam na dole link do ich strony. Oni fundują puchary. Na czym będzie ten konkurs polegał? Ano, ustawicie sobie model na początku prostej na naszym torze, a na końcu będzie stała hopa. I będą dwa konkursy, gdzie będziecie dostawać puchary, może nawet trzy, ale to zobaczymy. Pierwszy będzie polegał na skoku w dal. Bawimy się w małysza i robimy puf. I jak najdalej lecimy. Najważniejsze, żeby to był lot z tak zwanym pięknym telemarkiem, czyli trzeba wylądować na 4 kółka. I wtedy się liczy odległość. Czy może nie? Czy może tak? Nie, tam chyba nie liczy, nie trzeba z telemarkiem, tam można po prostu nawet się podeprzeć. Drugi konkurs będzie polegał na największej ilości flipów, czyli tak jakbyśmy wsiedli w prawdziwy samochód, wyskoczyli i tak widzieli niebo, ziemia, niebo, ziemia, niebo, ziemia. I tam będzie liczył się telemark. Trzeba wylądować na 4 kołach, znaczy wylądować byleby wylądował, potem może się odbić, ale to się liczy jako telemark. Może będzie jeszcze jeden konkurs na najlepszą kraksę. To może być dobre, ale tego jeszcze nie wiadomo. Nie chcemy Was do tego namawiać, bo szkoda Waszych modeli. Posłuchajcie, może nawet ja wystartuję, jak mi się uda mojego małego Sawa XS-a poskładać, ale tego nie obiecuję, bo żadnych modeli mi się ostatnio nie udaje w odpowiednim czasie składać. Konkurs nazywa się Jump Contest. Nie musicie się zapisywać przez stronę MyRCM. Możecie przyjść na te zawody i wystartować w tym konkursie. Wpisowe jedyne 30 zł. Możecie też się zapisać przez maila. Tego maila znajdziecie tam w opisie, będzie link do wydarzenia. I jeżeli wejdziecie tam w wydarzenie, znajdziecie u chłopaków z Raystarsów wszelkie dane, na jakiego maila napisać. Ale mówię, możecie przyjść na te zawody, w międzyczasie wystartować w tym konkursie. Mówię Wam, Będzie się działo. Czyli teraz co? Teraz wiecie co? Wiadomości parafialne. Wiadomości parafialne. Dydym, dydym. Z której strony zjedzie znaczek? Chyba z tej. Dobra, wjechał znaczek. W wiadomościach parafialnych po pierwsze chciałem Was zaprosić na nasze zawody 12, teraz w najbliższą sobotę, a druga sprawa, bardzo chciałem podziękować Witkowi za to, że pozwolił wykorzystać jego film, którego widzieliście urywki. Posłuchajcie, to co widzieliście, to było też z naszego łódzkiego toru. To był taki, powiedzmy, to nie był konkurs, wtedy był taki spontan. Ustawialiśmy się modelami, robiliśmy start z prostej i wybicie. Zresztą widzieliście, jak to fajnie wyglądało. Powiem Wam, że teraz na pewno będzie to wyglądało tak samo fajnie, jak nie jeszcze fajniej. Czyli co, moi kochani, widzimy się w sobotę 12. Także tradycyjnie sayonara, robaczki.